Jak radzić sobie ze stresem? Kilka porad, jak poradzić sobie w trudnej sytuacji. Pierwszym, najważniejszym zadaniem jest odpowiedź na pytanie, co jest przyczyną stresu. Czy ja mam wpływ na tą sytuację? Czy ona jest w jakikolwiek sposób ode mnie zależna? Stres jest psychosomatyczną reakcją organizmu na sytuację trudną. Czy zatem stres jest zły? Niekoniecznie. Stres potrafi działać mobilizująco. W sytuacji, kiedy jesteśmy przed egzaminem, to właśnie dzięki stresowi mobilizujemy się i siadamy do nauki. Natomiast kiedy stres trwa dłużej, wpływa on niekorzystnie na nasze zdrowie. Dlatego warto znaleźć sposoby radzenia z nim. W sytuacji stresu bardzo często pojawiają się emocje zwane złymi bądź negatywnymi, chociaż chciałabym tu podkreślić, że żadne z emocji nie są złe. Do każdej mamy prawo, nawet jeżeli jest to złość, smutek czy żal. Ewentualnym problemem w przypadku tych emocji jest kwestia ich ekspresji, czyli tego, w jaki sposób one są wyrażane. Ja mam prawo być zła, mam prawo czuć złość, tak dokładniej, natomiast nie mam prawa atakować i wyładowywać swojej złości na innych. Pierwszym zadaniem w sytuacji stresowej jest próba odpowiedzi, co jest przyczyną stresu. Są sytuacje dla nas oczywiste, czyli mamy ważny egzamin i to tym ważnym egzaminem się denerwujemy. Ale są takie sytuacje, szczególnie właśnie w długotrwałym stresie, kiedy trudno znaleźć jednoznacznie przyczynę tej dla nas trudnej sytuacji. Krok pierwszy. Staramy się przeanalizować sytuację. Czy na daną sytuację stresującą mamy jakikolwiek wpływ? Są sytuacje, w których możemy zadecydować, czy chcemy nadal w niej trwać, czy możemy z niej zrezygnować. Natomiast są też sytuacje takie, w której nie mamy najmniejszego wpływu na to, co się dzieje, a musimy radzić sobie z jej skutkami. Na przykład okres kwarantanny. Już samo określenie przyczyny stresu potrafi być budujące. Dobry sen to taki, który charakteryzuje się stałymi porami kładzenia spać oraz pobudkami i oczywiście odpowiednią długością trwania. W walce ze stresem bardzo przydatny jest ruch. Cudownie byłoby pójść na spacer, ale nie zawsze jest taka możliwość, a nie każdy ma podwórko. Jeżeli nie masz możliwości wyjść, to zawsze można poćwiczyć w domu.
Pewnym substytutem kontaktu z przyrodą może być przydomowy ogródek albo kwiatek w doniczce. Zawsze można podlać, porozmawiać. Kolejnym sposobem radzenia sobie ze stresem są zwierzęta domowe. Ich obecność zdecydowanie zmniejsza poczucie stresu i jest też okazją do wychodzenia na dwór, czyli na spacer. Zapewniając tym samym dodatkową formę walki ze stresem, czyli aktywność i ruch fizyczny. Dla niektórych dobrym pomysłem walki ze stresem jest słuchanie muzyki. Przez twe oczy zielone, zielone oszalałem. Stres budzi nas na tyle silne emocje, że czujemy fizyczne napięcie. W takich sytuacjach dobrze jest porozmawiać z kimś zaufanym. Wiesz, chciałam z tobą pogadać, bo tak ostatnio nie wiem, jak to powiedzieć. Wiesz, no nie... Źle mi. Źle mi w tym domu, nie radzę sobie z tą kwarantanną, wiesz? A ty? A ty jak sobie radzisz? Masz jakieś sposoby? Stres to eksploatowanie naszego organizmu. Skoro zużycie naszej baterii jest dużo wyższe, to warto zadbać o jej uzupełnienie. Dlatego tak ważna jest odpowiednia dieta i nawodnienie. Warto zadbać o odpowiednią ilość wody wypijanej w ciągu dnia oraz o zdrowych przekąskach. W sytuacji, która jest dla nas trudna, warto zadbać o drobne rytuały. I tak na przykład pewnym pomysłem i rozwiązaniem jest wypicie swojej ulubionej kawy w filiżance. Mała kostka ciemnej czekolady też jeszcze nikomu nie zaszkodziła. W walce ze stresem przydatna jest afirmacja. Okazuje się, że w ciągu dnia mamy od 6,5 tysiąca do 7200 myśli, z czego większość to myśli negatywne, które wpływają na nasze działania. Oznacza to, że kiedy zaczynamy nasze marudzenie na zasadzie jak mi się nie chce, czy ja to muszę robić? To jest takie trudne. Okazuje się, że takim myśleniem przekonujemy samych siebie do tego, że tak jest. Czyli w sytuacji trudnej warto znaleźć pozytywny aspekt danej sytuacji.
I tak, w związku z kwarantanną można sobie pomyśleć, jak cudownie, że jestem w domu. Wreszcie będę miał czas przeczytać wszystkie książki, które leżą u mnie na półce. Albo to cudowne, dzięki temu poznam tyle technik zdalnego uczenia, że będę już niedługo ekspertem. I nawet jeżeli nie do końca jesteśmy do tego przekonani, to im więcej, im głośniej, z im większym zachwytem będziemy o tym mówić, cudownie! Tym bardziej będziemy oszukiwać nasz mózg, który w końcu zacznie w ten sposób myśleć. Kolejny sposób związany jest z duchowością. Może to być duchowość stricte religijna. Modlitwa polega na wyciszeniu się, skupieniu, a więc cały system nerwowy daje sobie wolne. Ale dla osób, które nie są religijne, również jest rozwiązanie. Od pewnego czasu w technikach radzenia sobie z rzeczywistością, w tym też ze stresem, pojawiła się technika mindfulness. Mindfulness związane jest z przeżywaniem tego, co tu i teraz, skupieniu się na danej chwili. Czyli to cudownie, że mogę się na przykład napić kawy. Mam piękną filiżankę. Jest mi ciepło, przyjemnie. Jestem w domu. Jestem zrelaksowana. W mindfulness istotą jest, żeby skupić się na doznaniach danej chwili. Czyli nie zamartwiamy się tym, co będzie za 10 minut, 15. Ważne, aby w sytuacji stresującej znaleźć przestrzeń tylko dla siebie. A teraz czas na praktykę. Wszystkiego dobrego i powodzenia w walce ze stresem.